Siema, siema, jestem Matixoo, witam was w odcinku specjalnym i w dzisiejszym odcinku będę wam z okazji Sylwestra pokazywał pokaz fajerwerków, jakby ogni, i będzie to bardzo fajne ogólnie, bo będę puszczał różnokolorowe, serio. Yy, oczywiście sobie zmienię na noc, jak będę to pokazywał. Yy, no i już tutaj sobie skraftuję jakieś tutaj. E, tutaj są już gotowe rzeczy jakieś, mm, że nie trzeba craftować, to ja bym chciał właśnie tego gotowe, ale to tylko tam, tam zmienia się, tylko że y, można, to są wszystkie kolory minecraftowe. No ja bym chciał żółte, chciałbym czerwone, mm, i o ile się nie mylę, mm, mogę tylko siedem. Więc chciałbym też czerwone, białe, brązowe, pięć już mamy. Troszeczkę oczywiście niebieskiego wbija i fioletowe. No i jakby zobaczę, jak to wychodzi ogólnie, ziomeczki. Czy to ja muszę cały stack dać? A dobra, <laughs> na wszelki wypadek wezmę cały stack. Tak, tak, tak. Brązowe było, pamiętam. Fioletowe było. Yy, pomarańczowe jest, to jest. Jest ile? Sześć, ziomeczki. Jeszcze... No tak, przecież zielone jeszcze. O, no i mamy teraz wszystko. Mm. Wezmę jeszcze sobie tutaj proch. Gdzie to jest? Tutaj e, będę musiał sobie ogarnąć też, też oczywiście crafting table. To na razie tutaj postawię ten crafting table. Wyrzucę sobie go i w ogóle ja mam tutaj always day. Always day ja tu mam game, game rule. Więc to jest jakby um, no to jest mam ciągle, że będzie dzień, ale ja to zmienię oczywiście. No i teraz patrzę sobie proch. Ok, jest tu proch i teraz jak to było? Ja naprawdę dawno <laughs> nie robiłem tego fajerwerków, bo wiadomo, tylko na Sylwestra się robi w Minecrafcie. No i ja bym to randomowo jakoś tu powstawiał te kuleczki i biorę tak. I biorę tak. Okej. Wow! Właśnie widzicie, to działa. I tylko niestety to jest, tylko możemy siedem, bo jest jakby na dziewięć różnych tutaj, na dziewięć kratek tutaj jest, jakby robi się tylko z siedmiu, bo potrzeba prochu, to zawsze raczej z siedmiu będzie. Teraz biorę trzy staki. To jest mało. W każdym dispenserze Zmieści się po dziewięć staków, ale ja pomyślałem sobie, ziomeczku, no hola hola amigo, no ja tu biorę sobie normalnie <clears throat> raz, pierwszą, drugą, trzecią, dziewięć staków fajerwerek. Właśnie z shulker boxami to się tak robi, ziomeczki. Więc naprawdę też mamy dziewięć staków i, i jakby nie wiem, czy potrzeba mi tylu aż staków. Wezmę sobie po prostu tak. Zbagowało mi się? Czekajcie, ziomeczki, zbagowało mi się to? Nie wiem, czy mi się to zbagowało. Yy, jakby zbagowało mi się to. No chyba tak, zbagowało mi się, ale mm, też pamiętam te kolory, to, to tam przecież sekundka, ziomeczki. Yy, biały ja tam miałem, ale teraz białego nie chcę na razie, jak na razie. Sześć jest. Yy, brązowy czy biały? Mm, biały myślę, biały. Mamy to wszystko, mamy shulkera, mamy to, mamy to, mamy to. Okej, tak, tak. No i teraz sobie jeszcze raz to craftujemy, serio. Serio, że ja tego nie pomyślałem, że to może się w każdej chwili zbagować. Raz, dwa, trzy. To dodaje się wszystko, ziomeczki. Cztery, pięć, sześć, siedem. No i jest tutaj trzy staki kolejnych fajerwerek. Jest oczywiście tutaj dziewięć staków. Na razie teraz wezmę tylko po prostu tych dziewięć staków. Serio, po prostu te dziewięć staków wezmę. Wezmę sobie tak to ogarnę. Um, tutaj są trzy staki. Oczywiście jest. O, dobra. Chyba myślę, że cała skrzynia shulkerów wystarczy, bo mm, po prostu cała skrzynia shulkerów to jest dużo. Serio, mamy tutaj czy cała skrzynia shulkera to jest dużo, serio. Biorę teraz sobie to, całą um, skrzynkę. Teraz biorę sobie oczywiście to. Ja teraz będę musiał to sobie schować na razie tutaj do ekwipunku, żeby po prostu nie zedytował tego, nie zniszczył, po prostu mm, z dispenserem czy z dropperem, jak to się robiło? Z dispenserem to się robiło. E, oczywiście jeszcze zegarek zrobimy sobie, jak żeby inaczej, e, żeby to po prostu e, ciągle jakby No ciągle po prostu było aktywne, żebym ja nie musiał dźwignią nią klikać, tylko żeby to było aktywne. Ogarniamy sobie. Teraz myślę, że mm, tak będzie za szybko. Tak myślę, że wystarczy. Teraz sobie daj-, dajemy tak, yy, bierzemy sobie tak, dajemy sobie teraz tak, mm, tak dajemy sobie i jeszcze yy, tak, może tak, yy, może tak, tu jeszcze sobie damy. Mm. Jak to by zrobić, żeby to działało? O tak. I jeszcze tutaj sobie damy tak. Myślę, że jest raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze pięć potrzeba by było, więc ogarniemy sobie. Pięć jest i jeden, sześć, czyli właśnie starczy nam te dwa wielkie szalkery z tymi fajerwerkami. Myślę, że mi starczy. Serio, to jest przenoszenie tego wszystkiego. Dobra, biorę sobie to. Oczywiście. A ja nie mogę tak tego zrobić? Czekajcie, ziomeczki. Ja nie mogę teraz tego tak zrobić? I żeby to było tak. Nie, nie mogę. Mm, widać, nie można tak tego zrobić, ale jeden szalket cały opróżniam. No i ładuję do to, to do tego. Oczywiście. No i trzy już mamy. Teraz wypakowywanie znowu tego, znowu. I ja ogólnie mm, chciałbym sobie jeszcze zostawić tutaj to, bo jakby <clears throat> jeden stack będę musiał zostawić, ziomeczki, i jakby mm, chciałbym jeszcze jedną rzecz pokazać. To będzie naprawdę mega też fajna, więc sobie to wezmę, tak, i sobie tak zrobimy i wezmę sobie stąd. A te dziewięć staków wezmę do ekwipunka. Mm. Zacznę do ekwipunku. Mhm. Dobra. Mm, nie wiem, czy to będzie działało. Mm. Wszystko będzie działało. Te, ten tutaj nie działa. Mm, więc ja spróbuję to tak sobie zrobić. Tak sobie zrobić, tak sobie zrobić. Mm. Żeby to było połączone z zegarkiem, to trzeba ogarnąć. Naprawdę. Okej. Nie wiem, czy to będzie działało. Jeszcze dodam sobie tutaj y, takie... Jeszcze przełożę te fajerwerki tutaj do ekwipunku, oczywiście. Jak żeby inaczej i y, ogarniemy sobie to. Biorę tak, biorę tak. Okej. Okej.
No i cóż, myślę, że jakby jak ogarnę sobie jeszcze tutaj jakieś takie do wspomagacze. No i dobrze. To sobie mm, time always day. Always day yy, false. False. I teraz ogarniemy sobie night. Yy, ok. Time. Yy, midnight nawet sobie ogarniemy. Dobra, teraz jest ogarnięte. Jeszcze sobie ogarnę ziomeczki. Załaduję do kuszy fajerwerka. No i ogarnę sobie serio teraz tutaj pokaz ten. Wezmę sobie, zmienię tylko jeszcze tutaj w grafice. Ok. Jeszcze jedną rzecz muszę tutaj zrobić sobie, ziomeczki. O. No i wow. Wow, jak to się laguje fajnie, ale, ale sztos. Ale sztos, to wygląda sobie ładnie. Mm, naprawdę, pięknie to wygląda. Wow. Ja nigdy tego, takiego czegoś nie widziałam. Serio, tutaj tyle kolorów jest. I w Minecrafcie jeszcze takie coś zrobione. Wow, naprawdę ziomeczki, wygląda to, powiem wam, ładnie. Wezmę jeszcze sobie tutaj kuszę i wystrzelimy sobie racę. Bum. Zagowało się? Nie, chyba tak daleko poleciało, ziomeczki. To serio, tego jest naprawdę tak epickie to jest. Wow. What? Ale to epicko wygląda, serio. No i życzę każdemu bardzo miłego Sylwestra oczywiście. Tutaj. Żeby inaczej. I chyba ten odcineczek już bym powoli kończył. Jeśli wam się ten odcineczek oczywiście spodobał, spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam serduszka komentarzom. No, a więc dobrego dzioneczka, dzięki za oglądanie tego materiału. I cześć! Cześć!